Jak ja jeszcze tutaj do tego właśnie liceum chodziłem, no to my byśmy w ogóle w zupełnej nie, rzeczywistości nie można było wyjechać za granicę na wymianę młodzieży, czy to właśnie takiej licealnej, czy tam, czy studenckiej. Polska była biedna, Polska tęskniła za tym, co jest na zachodzie, a dzisiaj to jest wszystko takie oczywiste i trzeba o tym pamiętać, że te pieniądze nie przyleciały z nieba, że się nie wzięły znikąd, tylko to był wysiłek prac pokoleń, żeby najpierw się do Unii Europejskiej dostać, żeby czerpać z tego wspólnego budżetu, a później, żeby to wszystko zainwestować i być w miejscu w takim, jakim jesteśmy. My dzisiaj jesteśmy piątą gospodarką w Unii Europejskiej, dwudziestą gospodarką na świecie. Swobodnie się przemieszczamy po całym, po całym świecie. Wszędzie nas szanują. Jesteśmy naprawdę poważnym graczem. Tylko mało osób, szczególnie młodego pokolenia, o tym wie. No bo dla nich to jest po prostu oczywiste. Z jednej strony dobrze, ale z drugiej trzeba o tym pamiętać, bo później się rodzą różnego rodzaju ekstremalne ruchy polityczne, które twierdzą, że jest źle, że trzeba z Unii Europejskiej może wyjść. No to ja gratuluję, bo jeżeli wyjdziemy z Europejskiej, to wrócimy do czasów, które ja pamiętam, one nie były dobre.
I jakie naj- są te najwa- najważniejsze zmiany, tak pokrótce, jakbyś mogła wymienić?
Mm, Na przykład zbudowanie e, dużej ilości mostów, e, czy kolej na przykład została bardzo zmodernizowana, czy nawet u nas w szkole sala biologiczna jest dofinansowana z środków europejskich i dzięki temu wygląda bardzo ładnie.
A co wam, młodym ludziom, daje Unia Europejska?
Możliwość wyjazdu za granicę, e, tak naprawdę tylko z dowodem. E, dzięki temu możemy zwiedzać Europę. E, dofinansowanie na przykład ścieżek rowerowych, jak ktoś lubi sport, to dużo obiektów jest e, dofinansowanych. No i ja jako osoba młoda, która interesuje się polityką, na przykład jak był COVID, to wspólne przetargi na przykład na maseczki, to taka poprawa bezpieczeństwa.
Edukacja europejska jest niezwykle ważna, dlatego że Polska nieco ponad dwadzieścia lat przystąpiła do Unii Europejskiej, dokładnie dwadzieścia jeden lat temu. I wydawało nam się, że odrobiliśmy zadanie, bo jesteśmy w Unii Europejskiej, ale w życiu publicznym, także w takim obiegu wśród młodych ludzi pojawia się wiele półprawd, nie, nieprawd, stereotypów, mitów. I chodzi o to, żeby z tymi ludźmi rozmawiać i pokazywać, jak rzeczywistość faktycznie się kształtuje, jak wygląda. Dlatego też wcześniej w tym roku reaktywowaliśmy konkurs wiedzy o Unii Europejskiej, a tego, tego typu rozmowy, tak jak ta w Sulechowie, w Liceum Ogólnokształcącym, jest niezwykle ważna, żeby merytorycznie, rzetelnie, mówiąc o twardych faktach, przedstawiać to, co wynika z naszej obecności w Unii Europejskiej, ale także mówić o ewentualnych zagrożeniach, które także kreślą się, jawią i o nich trzeba Umieć otwarcie rozmawiać, bo od młodzieży chowania zależeć będzie przyszłość naszego kraju, naszego państwa.
Konferencja jest po to, aby podsumować te dwadzieścia jeden lat Polski w Unii Europejskiej i pokazać młodzieży, pokazać wszystkim, co nam dała Unia i dlaczego jest tak ważna i potrzebna, a zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy Unia przeżywa, można powiedzieć, swój kryzys. My pokazujemy młodym inwestycje kolejowe, drogowe, szpital i ochrona zdrowia, wszystko to, co dobre w województwie lubuskim. Ja też jestem z pokolenia, które nie pamięta czasu sprzed Unii Europejskiej. Myślę, że ta młodzież siedząca w auli dzisiaj dowie się czegoś nowego i ciekawego i nabierze tego przekonania, że Unia jest potrzebna i ważna.
Mamy debatę unijną, debatę połączoną z konferencją. Próbujemy odpowiedzieć na pytanie, co dała nam Unia Europejska, nam jako Polsce, nam jako społeczności lokalnej, nam jako uczniom. Debata połączona jest z konkursem Zoom na Europę oraz krótkim wykładem o historii Unii i o jej szczególnej roli w naszym polskim społeczeństwie. W debacie biorą udział uczniowie naszej szkoły, przygotowani przez nauczycieli, zaproszeni goście. Myślę, że większy jest entuzjazm Unii, bo Unia daje wymierne korzyści, uczniowie to widzą, dostrzegają na co dzień. Wiedzą dużo o podstawowej historii, o członkostwie w Unii.